Najpierw dałem kilo glinki. Tutaj wyciągamy. Co tutaj mamy na dziś? Rosówki białe, dwie puszki kukurydzy, żeby Adrian mi nie mówił, że mu brakło. Wanilia i zanęty. Dzisiaj feeder yellow. Feeder. Robię zanętę, bo będę łowił na koszyczki. A Adikowi zrobimy zanętę na spławiczek, czyli osobno. Wanilii, Dominik. Ostatnio nam się bardzo sprawdzała wanilia, więc dość sporo pójdzie do zanęty. Kurde, zapomniałem, że to jest ta puszka bez wody. Tu prawie nic nie ma, Adik. Damy całą najwyżej.
Był bardzo dobry pomysł, Dominik.
Pinka. Całe pudełko tutaj jest ponad ćwiartka. Świeżutka. Jeszcze ciepła. Miałem osobno robić tą zanętę dla siebie i Adik miał sam sobie robić, ale stwierdził, że
Ja chcę łowić na zanętę taką samą jak ty i chytamy na jedna.
a wiecie co, z Adikiem się nie ma co kłócić, wie co robi, nie? Ostatnie 4 filmy dostaliśmy lanie wszyscy od Adika, więc co on mówi, tak będzie.
Dominik, podoba mi się twoje podejście.
Tak właśnie, Adik, myślałem, więc dołożę jeszcze paczkę białych. Drugą paczkę rozsypiemy na pół. Dam pół Adikowi, pół sobie, dostanie też pinkę i dostanie też kukurydzę. A zanętę uważam za gotową do łowienia. Ciekawe, co na to ryby. <laughs> Adik, dla ciebie też musi być, nie ma to tamto. Powinno nam starczyć na obydwóch. Jakby ci brakło albo mi, to przyjdziemy się jeszcze podzielimy. Witam was na nowym filmie oraz Adrian ciebie.
Siema.
Zabrałem cię na wodę, na której jeszcze nie byłeś. Jesteśmy na tak zwanym martwym ramieniu Odry. Nasza stara, poczciwa woda, nasze ulubione, jedno z ulubionych łowisk, które dzisiaj tutaj odwiedzimy i chciałbym, żebyś mi znowu dzisiaj pokazał, że zawsze źle tu łowiłem i nie umiem łowić.
Spróbujemy, no. To się wszystko ukaże w swoim czasie.
No, Adrian to jest taki, wiecie, małomówny, on dużo pracuje, mało mówi.
Te właśnie, dobra.
Dobrze to powiedziałem, nie?
Dobrześ to powiedział, dobrześ to powiedział.
A was jeszcze raz wszystkich witam. Idziemy. My się rozwijać, a wy sobie pooglądajcie, jak ta woda wygląda.
A wybrałem metodę spławikową. Na razie mi się sprawdza. Na razie za tym zostanę.
Widać, że mu przypadła do gustu metoda spławikowa po ostatnich swoich wirażach, które wyrabia nad wodami. Ja zostanę dzisiaj przy federze. Klasyczny feder. Myślę, że to wystarczy, żeby Adikowi pokazać szkołę. Śmieje się po z tyłu, on już na spławik szarpie, ale drzewa z tyłu. Adik, co ty tam łapiesz? Czy widziałeś kiedyś w drzewach jakieś ryby? Ewentualnie sumiki karłowate, jak wyrzucają wędkarze, nie? Popatrzmy na niego chwilkę, może wpadnie do wody albo coś. Będzie śmiesznie. Nie, wyszedł z tych opałów. A ja ta strona łowiska. Wybrałem sobie tamten brzeg. Czyli będę gdzieś tak rzucał, ale nie pod sam brzeg, bo mimo tego, że przeważnie nam tam brały ryby, ale teraz mamy jeszcze wakacje. Woda jest ciepła i przy samym brzegu tej ryby może nie być. Myślę, że druga połowa wody, 10-15 metrów od drugiego brzegu, tam rzucę zestawy i tam będę nęcił. Powiem tylko tyle. Ta woda jeszcze nas nigdy nie zawiodła. Więc jak dzisiaj nic nie złowimy, to będzie pierwszy raz. Na razie tego nęcenia wstępnego wystarczy, bo spodziewam się najwięcej brań na wieczór. Żeby mi coś zanęty zostało, o to chodzi. A i tak będę donęcał koszykiem, w przeciwieństwie do spławika. To koszyczek cały czas tą zanętę jednak w środku ma i cały czas tą rybę nam na łowisko ściąga.
Kukurydza, nie? Ostatnio kukurydza nam się bardzo dobrze spisuje. Więc jeszcze wyszarpię z tej starej puszki 3 ziarenka. I tak założymy. Ale mam też rosówki. I rosówki myślę właśnie rzucić na drugą wędkę. Mówiłem kukurydza, ale podbiję to jeszcze białymi robaczkami. Magda dzisiaj do sklepu zamówiła nowe. To tam 3 im założę, takie ruszające się fajnie, elegancja Francja. Zestaw numer 1 wygląda właśnie tak. Jak najdłużej się tego będę trzymał. Zestaw numer 2 już montuję. Rosówka. W tym wypadku pół sztuki. Czyli przecinam ją na pół paznokciami. Żadnego noża nie używam. Zanęta już w koszyku jest. I rzucamy. Nie przyznaję się, że ostatnie lata troszeczkę rosówka poszła w zapomnienie przez wszystkie pelety, kulki. A kurczę, zdaje nam egzaminy. Muszę powiedzieć, że bardzo dobra przynęta. Pierwszą rybę tam chyba ciągnę, tylko już z zaczepem czuję. Bo po drodze widziałem patyk tam jest w wodzie. Ale on nie był, ten patyk przyczepiony, on po prostu płynął. Więc jest szansa, że wyciągniemy i rybę, i ten patyk. Bo wy widzicie ten patyk, ale z tyłu jest węgorz mały, widzisz go? Widzisz go, czy nie?
Widzę go, widzę go.
Widzisz go, tam węgorzyk jest malutki. Razem z patykiem. Mam dwa węgorze. Jednego metrowego, drugiego małego. Dałem radę. I z patykiem. A ci się tam karpie rzucają. Widziałeś to przed chwilą?
Widziałem, widziałem.
No. I pierwsza rybka zasiadki. Szlachetna. Jakby nie było. I mam nadzieję, że nie ostatnia dzisiaj. Ale ta woda jeszcze nas nie zawiodła.
Do mnie dzisiaj ty szkoły dajesz.
Zaś nie zaczyna i tak skończysz pięknie z rybami na pewno. I takie przywitanie właśnie z wami. Witam, dzień dobry, to ja, mały węgorz. I do wody.
Na razie im damy dość, aż przyjdzie rybka. Później znowu damy. Chyba branie jest. Jednak fałszywy alarm.
To czujcie się jak na rybach. Weekendzik. Pogoda idealna, wam powiem. 22 stopnie, nie jest ani zimno, ani ciepło. Wiaterek delikatnie chłodzi nasze ciała. Powiem wam, że nawet nie zależy mi, żeby ryby brały. Taki relaksik, żona i dzieci w domu. Nikt nie krzyczy. Nikt nic ode mnie nie chce. Lewym okiem tylko patrzę na te wędki, prawym na was. W ogóle czemu na mnie patrzycie? Patrzcie na wędki.
Do mi coffee. A to proszę, prezes.
Ty to, Adrian, wiesz, jak zaspokoić mój żołądek. Dziękuję.
Miłego.
Tu niby jakąś rybę mam złapaną. O, leszczyk. Ale specjalnie pociągłem go z roślinami. Chodź, panie leszczyku. Tutaj nie daję podbieraka, bo z tym patykiem i tak bym na podbierak go nie wyciągnął. I taki kurczy oto leszczyk. Teraz. No wiecie, Adik na razie takich nie łapie, więc ze mną nie rywalizuje. Powiedział, że on czeka na karpie. Zaciąłem rybę. Myślałem, że coś już będzie całkiem dużego, bo wygięło mi kij tak. Ale kolejny leszczyk. Kolejny leszczyk na dwa ziarka kukurydzy. Więc nie ma co narzekać, coś się dzieje. I poczciwa skrętka, na drugiej wędce też mam branie. Zaraz ją zatnę, bo mi wygina. Czekaj, Adik. Nie, nawet mniejszy. Czyli ściągamy białe robaki i założymy tylko kukurydzę. Leszcze mówią, że podchodzą stadami, to jest prawda. Kolejny.
No. Ładnie ci to idzie. Gratulacje.
Kolego, właśnie chciałem do ciebie przyjść i powiedzieć, że ty nie marasisz się takimi rybami, dlatego ich nie masz. <laughs> Ale
Ale zawsze ryba, ryba.
płoteczka już jest.
Przestanę się wygłupiać i zacznę tu łowić te większe ryby, żeby Dominikowi pokazać. Znowu szkoła.
Zachód słońca tuż, tuż. Więc za chwilę go pięknie zobaczymy. W międzyczasie cały czas obserwujemy dwa federki w wodzie. Ale jak będzie zachód słońca i po, na pewno się pojawią jakieś większe rybki. I to wcale nie myślę o mnie, tylko o Adiku. Czekam, aż w końcu się przełamie na tej wodzie i pokaże nam fajną, dużą rybkę, czego mu z całego serca życzę. Adik się rozkręca. Padł leszczyk i znowu oczywiście musiał złapać największego, nie? Podebierzesz go dzisiaj? Mówię tak, albo wyszedł w prawy, albo kurde jakiś miał zły tydzień i nie chce już łowić. A tu wraca do gry. Ślicznie, brawo. Ale leszczyk też ładny. Mówiłem, że przyjdzie wieczór i przy zachodzie słońca nam będą brały. To jeszcze nic wam powiem, oprócz tego, że Adik zapał tego leszczyka. To była akcja, bo ja tam latałem przy nim z kamerą, nie? Odwracam się na moje wędki tak odruchowo, tak jak teraz, nie? Odruchowo tak, nie? Taki szybki myk, nie? Patrzę, obydwie wyginają się. Obydwie, <laughs> nie jedna. Rzuciłem kamerę, szybko przyleciałem, zaciąłem dwie naraz. Adik krzyczy: Domin, pomóc ci? Ja mówię, już nie ma do czego. Obydwa pudła. Ale była akcja, ale kije normalnie prawie chciały do wody wejść, nie? Znaczy już chciałem z podpórek wpaść do wody, znaczy spaść z podpórek do wody. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Że kij bym szukał w wodzie. Zaczynamy. Teraz już tak jeszcze z 2 godzinki. A jak się będzie działo, nawet dłużej posiedzimy przy zachodzie i po zachodzie słońca. Pochwaliłem troszkę, że przyjdzie wieczór, będą lepiej brały. Minęło 40 minut, a to dopiero pierwsza ryba. Więc szału nie ma. I nie taka duża, jakbyśmy sobie wyobrażali.
Patyki mnie tutaj denerwują już jednym słowem. Manewr jak na prawo jazdy. Będzie dużo lepiej, jeżeli chodzi o wieczór, a cały czas takie małe i skromniutko, skromniutko. Naprawdę liczyłem, że będzie dużo lepiej.
Ciężko, ciężko. Nie idzie tego karpia chycić. A także się cieszył, no ale że jest zadowolony chociaż z tego leszcza. Delikatnie przynurzył ten spławik tym po lewej stronie. No ale nic, pudło na razie mamy.
Tylko jedną mam prośbę do ciebie, nie?
Nie wiem, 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 szarpie mi wędką jak pierun.
Nie zerwij go. No ja widzę. Ja bym wam pokazał więcej, jak mu szarpie, ale noc nas już dogoniła. Jak zresztą możecie zauważyć. Ja już tu świecę.
Jednak rzykanie spełniło swoje.
Aś ty rzykał!
Ja i 10 zł do Piotra, że ciepnął.
Aha, wiecie, co to znaczy rzykać, nie? To znaczy modlić się.
O, modliłem się.
Modlił się, modlił się, a 10 zł rzucił do Piotra na msza. Ale pomału, pomału, bo on tam szaleje, kurde. W lewo, w prawo, to może być nawet amur, bo tu też pływają, wiesz? A ty, wiesz, ty masz takie szczęście, nie? Żeby jakiegoś amura wyciągnąć, nie? Ale takim akcentem, no pięknie. Tylko go nie zerwij, jeszcze raz to porwiem. Pięknie będzie, jak go wyciągniesz. Podbierak masz, nie? On tam ci się, widzisz, blokuje. On tutaj czuje płycizny, wiesz? Przełóż tak, żebyś tylko nie poplątał. Ale to chyba i tak będzie już ostatnia ryba naszej zasiadki. Ale jeszcze tu wrócimy, co?
Wrócimy, wrócimy.
Fajna woda.
Pomijmy.
Ja wam powiem, jeżeli chodzi o tą kamerę, tak na szybko, bo on sobie tu będzie ciągnął rybę, a ja wam powiem tak. Mam lampy do tego kupione, mam wszystko do tego kupione, tylko co? Baterie zapasowe baterie. Ale dzisiaj ich zapomniałem, bo dopiero się wszystkiego uczę. A akcję widzieliście, nie?
Masakra!
Nie rzucaj, nie łam. Nie łam tych wędek. Za szybko może go chciać wyciągnąć.
Nie za szybko, on mi wlózł, do czegoś mi wlózł, wiesz?
Aha, bo tu są wszędzie korzenie, wiesz.
On mi wlózł tu do korzeń. Panie Boże.
O, szkoda.
Jeszcze nie koniec, panowie, siedzimy jeszcze.
Siedzimy jeszcze, ja?
Ja siedzimy, walczę.
Walczysz? Podeszły ci, to je szukaj, ja idę zmieniać. Tak na szybko jeszcze zerkniemy, ile tych ryb mi się w końcu udało złapać. Tylko No jak widzicie, szału nie ma. Z 5-6 leszczy, jeden karaś. Adik, tyś miał ile? Jednego leszcza.
Jednego. Teraz.
Miała być wisienka na torcie, a jest spławik głęboko w 4 literach, aż po sam krętlik. Ale nie możemy co narzekać. Jakieś rybki były. Tutaj Adik jednak zagaduje, żeby jutro się pojawić na tej wodzie. I tak sobie pomyślałem na szybciora, mówię, ty, jakby my tak naprawdę się udało jutro wyjechać tutaj i chciałeś, może zamiast skrętki i długiego przyponu ja bym spróbował bardziej na metodę tą wodę testnąć. A Adik mówi, że podtrzymuje spławik, tylko musi wymienić haczyki. Musi wymienić, bo haczyk mu się normalnie wyprościł, nie? My tego nie pokazywali, bo już tam nie było tego widać nic na kamerze. Ale haczyk mu się wyprościł. Mówi, że nie popuści, nie podaruje tej wodzie, tej rybie. Druga ryba, która mu się spięła przy brzegu i nie popuści. Na sam koniec powiem wam tylko tak. Pełnia. Zobaczcie, pełnia i nawet ryby brały. Często nam się zdarza po prostu, że w pełni nie biorą. A dzisiaj wyjątkowo skromnie, bo skromnie brały. A ta ostatnia rybka od Adika była naprawdę. Dziękuję wam za oglądanie. Dziękuję, że mogliśmy gościć u was na odbiornikach w domu.